Witam Cię w kolejnym filmie. Z tej strony Kreatywny Koder i pokażę Ci, w jaki sposób zrobić takie menu jak tutaj, które się rozwija. Mamy już gotowy cały ten panel aplikacji, który zrobiliśmy sobie w kursie, ale sądzę, że jeśli robisz coś swojego, to nadal będziesz potrafił po tym tutorialu rozwinąć w swoim kodzie ten panelek po kliknięciu. Szybko pozbędę się zmian, które wprowadziłem, czyli podmieniam je na nowe, zapisuję sobie plik i będziemy wprowadzali nasze poprawki. Wejdźmy w Form Editor. Chcielibyśmy namierzyć ten panel z lewej. Po prostu go klikamy, wracamy do tekst edytora i mamy już go tutaj znalezionego. Jest ID menu bar. Świetnie. Będziemy chcieli do tych propertów, które tutaj są, dodać osobne property, konkretnie property animation. W takim razie piszemy sobie, już mamy listę jakąś podpowiedzi. Property animation pozwala nam animować jeden z parametrów, czyli właśnie propertów, na przykład width, czyli szerokość. Oczywiście musimy zacząć sobie od jakiegoś ID i u nas to będzie animation menu, a następnie podajemy target. Naszym targetem jest obiekt, który animujemy, czyli menu podkreślenie bar, choć u Ciebie nazwa może być inna, i wskazujemy, co takiego będziemy animować, czego parametr zmieniamy, jakiej property, i używamy tu jej nazwy, czyli piszemy sobie property i po dwukropku nie mamy tego name, nie mamy value, tylko po dwukropku następuje cudzysłów i nazwa width. Oczywiście to mogłoby być także coś innego, chociaż ja bym nie kombinował za bardzo. Kolejny parametr, który podajemy, to jest to i to będzie wartość finalna, na przykład, no nie wiem, 370. Za chwilkę to sobie jeszcze zmienimy. Samo podanie tej wartości nie jest wystarczające, bo animacja ma jakiś określony czas trwania. Może to trwać sekundę, ułamek sekundy, a może 2 godziny. Dla nas to będzie 1 sekunda i te wartości są podawane w milisekundach. Stąd jako duration podam nie jedynkę, a 1000. 1000 milisekund równa się 1 sekunda. Świetnie. Do tego dochodzi nam ostatni parametr, który nazywa się easing i po kropce wybieramy type. To będzie typ takiego jakby wygładzenia ruchu. To mówi nam, w jaki sposób ruch będzie zwalniał oraz przyspieszał. I kiedy napiszemy sobie easing, kropka, będziemy mieli dostępne kilka typów. Ja bym chciał wypisać sobie in out quind i za chwilę, jak już będzie nam aplikacja działała, to zobaczy, że to jest dokładnie to, co było na samym początku. Jednak polecam Ci bardzo, bardzo, bardzo otworzyć dokumentację qtquick To jest konkretnie dokumentacja Property Animation, ale jak zjedziesz na nie troszkę na dół, to zobaczysz, jakie są dostępne te wszystkie opcje. I tu jest jakieś linear, in quad i one posiadają wykresy. Z początku te wykresy wydają się odrobinę nieczytelne dla niektórych, ale zauważysz później, że one po prostu pokazują, gdzie ci przyspiesza coś, a gdzie zwalnia podczas tej animacji, ponieważ jedna krzywa będzie mówiła po prostu stopień na przykład jakiegoś przesunięcia, a druga to jest czas, więc jeśli będzie ta krzywa leciała bardziej stromo do góry, to wiesz, że coś się dzieje szybciej. Na przykład tutaj jak mamy in-out quad, to widzimy, że na początku i na końcu zmiany zachodzą wolniej, a na środku jest rozpędzanie, czyli to znaczy, że równomiernie się rozpędza, później wyhamowuje. Bardzo proste i tych opcji jest tutaj całkiem sporo, więc zerknij sobie. Jak widzisz, masz także takie, które mają wartości raz ujemne, raz dodatnie, czyli potrafią sobie poskakać. O, właściwie możemy skorzystać z tego inelastic i zademonstruję Ci po prostu, jak on wygląda. Więc na razie wklejam sobie tutaj inelastic, ale może dość tego tworzenia naszego property animation. Teraz przydałoby się go faktycznie animować, prawda? W takim razie wybieramy sobie nasz button i możemy go znaleźć tutaj po lewej w nawigatorze, żeby nie skakać zbytnio w kodzie. Mój przycisk dobrze wiem, że nazywa się menu button, więc klikam sobie tutaj, ale jeśli ty potrzebujesz, to śmiało korzystaj z form editora, żeby go tu zaznaczyć. Ten menu button posiada jakieś parametry i dopiszę sobie osobny, czyli on clicked. On powie nam, co takiego się stanie, kiedy klikniemy w ten przycisk. On clicked. Teraz chcielibyśmy uruchomić animację. Nasze animacje mają taki parametr running, który mówi, czy one się wykonują. To nam pozwoli go odpalić, jeśli ustawimy parametr na wartość prawda. Więc odnosimy się do niego poprzez ID naszego animation, to będzie animation menu, po kropce running i ustawiamy wartość na true. Możemy sobie zerknąć, czy to w jakikolwiek tam sposób działa. I powoli, powoli mi się to uruchamia. Odpaliło się na osobnym ekranie, ale mamy coś takiego. Widzisz? Mamy taki śmieszny sposób animacji, ale ona nie potrafi wracać. Więc musiałem odpalić program ponownie. W takim razie może my ją poprawmy. Wracam sobie do mojego menu bar. Tutaj po lewej mam go w nawigatorze, kliknąłem, przesunąłem się, świetnie. Po pierwsze, wartość 250 by mi się przydała, a nie 370. To jest wartość, którą używaliśmy wcześniej. No chyba że było to 240, się pomyliłem. Po drugie, wartość powrotu to będzie 70. I teraz jak je przypisujemy?
Musimy mieć jakieś zapytanie warunkowe. Wiemy, że jeśli menu jest zwinięte, to ma 70, więc sprawdźmy, czy menu bar kropka width wynosi 70. I tu będzie potrójne równa się, bo jeśli skorzystamy z podwójnego, to nam Qt będzie krzyczało, że przy JavaScriptie i JavaScript to podobnych językach porównywanie równa się równa się nie jest najlepszym pomysłem. Natomiast jeśli tu będzie podwójny, to sądzę, że ten kod będzie dalej działał. Ok. Jeśli ten warunek jest spełniony, to zwracamy 250, return, a jeśli nie, to else return 70. Mamy wszystko zapisane w jednej linijce, jest czytelne, jest super. I wiesz co, wróćmy może do tego in-out quint jako naszej animacji, bo jest po prostu przyjemniejszy dla oka. Mamy in-out quint, uruchamiamy sobie nasz program, tak, save all, zapisujemy. I co? Klikamy, rozwija się, klikamy, zwija się. I możemy tak w nieskończoność, ale jeśli kiedyś Ci się to znudzi, zapraszam Cię koniecznie do kolejnego filmu i swoją drogą rzuć jakąś subskrypcję. Będzie mi bardzo miło zobaczyć ten +1, który wrzuciłeś na mój kanał. Do usłyszenia, cześć!